Давай наливай, поговорим. Будущий день покажется светлым, ты снова балерин.
Witam, jest sprawa.
O co chodzi?
Mam w opiece mało zdolną klasę. Zbliża się egzamin zawodowy. Chciałbym, żeby go zdali.
Tak, a co my mamy z tym wspólnego?
Czy moglibyście zdobyć arkusz tego egzaminu?
Panie, ale to nie są tanie rzeczy.
W klasie mam 26 osób. Zrzucimy się.
Dobra, ale najpierw pieniądze.
Będę czekał przy głównym wejściu szkoły.
Pod szkołą? Dobrze. Tak, wiem, gdzie to jest.
Единственную ты хочешь найти не во мне, а в каком-то балетном строю. Ну хватит мечтать, пора продолжать. Давай наливай, поговорим. Будущий день
Sasza?
No Sasza, a co?
Mam dla ciebie robotę.
No, proszę, proszę, ja widzę, ty grubymi sprawami zajmujesz się.
Załatw mi arkusz egzaminacyjny z zawodu technik logistyk na ten rok.
A ile to roboty? Długo?
Dobra, ile chcesz?
Tira cyganów i walizkę pieniędzy.
Co? A po co ci cygani?
No, kupiłem willę z dużym ogródkiem i ktoś musi mi kwiatki podlewać.
No dobra, dobra, dobra. To widzimy się tu, gdzie zawsze. Okej, będę. Na razie.
Halo, tak szefie.
Siemanko. Ty musisz mi załatwić tira cyganów.
Co? Skąd ci wezmę cyganów?
No ty jeździsz do Rumunii, tam masz ten asortyment, no to stamtąd przywieź.
Asortyment? A co to jest? Dobra, mniejsza z tym, nie wiem, czy cały, cały bus będzie, ale coś się załatwi.
Dobra, dobra. Jeszcze będą z ciebie ludzie. No na razie.
Na razie.
Jestem Bondem, twoim Bondem. Jestem Bondem, jestem Bondem. Z tobą piję za świat. Jestem Bondem, twoim Bondem. Jestem Bondem, jestem Bondem. Z tobą piję za świat.
Spokojnym krokiem ruszam w przód. Bondowy spokój i wieczny luz. Ona przy barze popija drinka, whisky i cola, na szklance szminka. Za pani zdrowie kelner polej miłej pani szampan. To na koszt pana w garniturze ze stolika dwa. Odwracasz głowę, szukasz wzrokiem czarującym jak noc. Noga na nogę i zapraszasz, bym obejrzał twój dom. Yeah, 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 yeah. Jestem Bondem, twoim Bondem. Jestem Bondem. Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj!
Девочки, девчонки, подняли ручонки, топ-топ-топ-топ ножки, потрещим немножко. Что пою, не знаю, мама, мама, улетаю, нотки этой песни на уши повесьте.
Привет, друзья, мы для вас поем, своей музыкой любую толпу мы заведем. Жить без нее нам никак нельзя, нас девушки красивые сводят с ума. Всю неделю учимся, работаем и спим, а на выходные в дискотеку мы летим. Ну а чтобы ты сегодня не скучала, слушай диджей Ювиала.
Давай, давай! Давай, давай! Давай, давай! Давай, давай!
Девочки, девчонки, вы не уставайте, ручки все подняли, хлопайте, давайте. Песенка простая, глупая такая, все в ней очень складно, смысла нет, но ладно.
Громче, громче хлопай, двигай, двигай, двигай попой, максимум движения, это развлечение. Девочка в юбчонке, что грустишь в сторонке, если заскучала, слушай Ювиала.
Wszystko jest?
A dolary co?
Są. Projekt jest?
Jest. A cygany co?
Zaraz będą.
No.
Девочки, девчонки, подняли ручонки, топ-топ-топ-топ ножки, потрещим немножко. Что пою, не знаю, мама, мама, улетаю, нотки этой песни на уши повесьте.
Пацаны, давайте дружно
Помогайте, девок развлекаем, вместе улетаем, подтянулись в кучку, выше, выше, выше ручки и под эту песню потанцуем вместе.
A cygany gdzie?
Już jadą.
Zagraj mi piękny cyganie moją piosenkę sprzed lat. Zagraj mi pieśń o miłości, może ostatni już raz. Zagraj mi pieśń o miłości, może ostatni już raz. Miłość tej pieśni zaklęta powraca jak echo znów. Do dzisiaj jeszcze pamiętam dziewczynę z mojego snu. Do dzisiaj jeszcze pamiętam dziewczynę z mojego snu. Znów powracają wspomnienia, a w sercu tkwi ostry cierń, bo przeminęły złudzenia, a miłość przeszła jak sen. Bo przeminęły złudzenia, a miłość przeszła jak sen. Zagraj mi piękny cyganie, niech mnie ukoi twój śpiew. Niech ta melodia obudzi wspomnienia w miłości mej. Niech ta melodia obudzi wspomnienia w miłości mej.
Jesteś tu mała, taka sexy lala, sexy lala, crazy lala.
Dobrze internet,
Wyginasz śmiało swoje piękne ciało, bardzo śmiało.
Dobre, dobre, dobre.
Gdy już dla siebie laskę wybrałem, do rwania ruszyłem, poznać ją bardzo chciałem. Zaatakować szybko musiałem, bo stado sępów już za sobą miałem. Podszedłem bliżej, oczy spojrzałem i czułe słówko w ucho wyszeptałem.